Cześć! Prowadzisz siłownię, mały lub większy klub fitness, szkołę tańca, studio jogi lub po prostu butikowe studio treningów? Nasz system wspiera wszystkie rodzaje działalności. Mam na imię Paulina i w ciągu najbliższych kilku minut opowiem Ci o możliwościach systemu eFitness. System eFitness działa w przeglądarce internetowej. Możesz korzystać z niego na dowolnym urządzeniu podłączonym do internetu, gdziekolwiek jesteś. eFitness to narzędzie podzielone na trzy ważne obszary. System do zarządzania klubem, strefę klienta online oraz aplikację mobilną dla klubowiczów. Zacznijmy od głównego panelu do zarządzania klubem, z którego korzystają właściciele, menadżer, recepcja i instruktorzy. Z systemu może korzystać nieograniczona liczba pracowników, a każdy z nich posiada swoje własne konto, któremu możesz nadawać lub ograniczać poszczególne uprawnienia w systemie. Po zalogowaniu widzimy pulpit umożliwiający sprawne wykonanie najważniejszych zadań. Dodanie nowego klubowicza, podgląd zajęć grupowych oraz fitbaru, czy dodanie nowego zadania CRM. Z lewej strony możemy przejść do interesujących nas zakładek. Przejdźmy do zakładki Klubowicze, gdzie możemy zobaczyć wszystkich klientów klubu wraz z ich statusem. Widzimy, czy klient ma opłacony karnet, czy może z jakiegoś powodu go jeszcze nie opłacił. Po kliknięciu w imię i nazwisko klubowicza przechodzimy na profil danej osoby. Możemy sprawdzić m.in. szczegóły dotyczące zakupionego karnetu, listę zapisów na zajęcia, historię wejść, a także dodać notatkę lub tag na profilu klubowicza. Grupując klientów po tagach, możemy następnie wyszukiwać konkretne grupy osób w raportach lub wysyłać bardziej spersonalizowane wiadomości mailowe i SMS-owe. W systemie w łatwy sposób zarządzasz grafikiem zajęć grupowych. Możesz również ustawiać zapisy na listę rezerwową, a także w każdej chwili skontaktować się masowo ze wszystkimi zapisanymi na zajęcia osobami mailowo lub przez SMS. Określisz też limitu osób na zajęciach. A za nieodwołanie obecności system może pobrać od klubowicza kaucję, zablokować zapisy na kolejne zajęcia lub pobrać wejście z karnetu. Jeśli na dane zajęcia chcesz wprowadzić zastępstwo instruktora lub musisz odwołać zajęcia, po dokonaniu zmiany system eFitness wyśle taką informację do wszystkich zapisanych osób. To Ty decydujesz, czy Twoi klubowicze wchodzą na zajęcia w ramach karnetu, czy może wybrane zajęcia są dodatkowo płatne. Zajęcia incydentalne, kursy i warsztaty także możesz skonfigurować w grafiku zajęć grupowych. eFitness to łatwa i prosta automatyzacja. Twój czas jest cenny, więc oszczędź go na ręcznym pisaniu maili i SMS-ów do Twoich klientów dzięki włączeniu automatycznych powiadomień. System wyśle do klienta na przykład wiadomość z życzeniami urodzinowymi, przypomnieniem o zajęciach Lub informacją o końcu karnetu, dzięki czemu rośnie szansa na to, że Twój klient kupi kolejny karnet w Twoim klubie. Bądź na bieżąco z aktualnymi danymi. Baza raportów w systemie eFitness daje Ci wiele możliwości. Dzięki zestawieniom będziesz mieć wgląd w dodatkowe, ważne dla każdego właściciela klubu. Raporty, które warto sprawdzać, to m.in. finanse, sprzedaż, nowe karnety, zakończone umowy, frekwencja zajęć grupowych czy retencja klubowiczów w skali roku. Raporty możesz wygenerować do pliku Excel. Jeśli ustawisz swoje targety sprzedażowe, w raporcie Business Health Check zobaczysz procent ich realizacji i wiele innych kluczowych dla działania klubu danych, jak na przykład liczba karnetów, które zakończą się w bieżącym miesiącu. Druga część systemu to strefa klienta online, którą tworzymy, dopasowując ją do Twojego brandingu. Spersonalizujemy ją przez dodanie Twojego logo, kolorów oraz zdjęcia w tle. Dzięki uruchomieniu strefy klienta Twoi klubowicze zyskują możliwość zakupu karnetu online 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. W strefie klienta możesz samodzielnie zamieszczać aktualności, informować swoich klubowiczów np. o nowych zajęciach w grafiku czy ciekawej promocji. Zakup karnetu i zapis na zajęcia są wyjątkowo intuicyjne. Jeśli jestem nową klientką, wybieram interesujący mnie karnet i wypełniam swoje dane. Z systemem eFitness uruchomisz płatności online, dzięki czemu klubowicze opłacą swój karnet przez internet. Nie musisz pilnować i sprawdzać pojedynczych przelewów za wejściówki, dokonywać transakcji tylko na miejscu czy notować płatności w zeszycie. W systemie na bieżąco widzisz, kto dodał nowy karnet i czy na pewno go opłacił. Płatności online mogą być jednorazowe, np. za karnet na określoną liczbę wejść oraz rekurencyjne, dzięki czemu co miesiąc płatność za karnet, np. bezterminowy, zostanie pobrana automatycznie. Nasz system jako jedyny zapewnia opcję płatności ratalnej, co jest innowacją zarówno dla właścicieli klubów, jak i dla samych klientów. Klient opłaca swój karnet ratami, a Ty od razu otrzymujesz pełną kwotę. Z kolei zapis na zajęcia fitness, kursy czy treningi to dwa proste kroki. Klikam w wybrane zajęcia i w przycisk Zapisz się. W okienku zapisu możesz dodać zdjęcie instruktora oraz opis zajęć. To zachęci osoby zainteresowane Twoimi treningami do zapisów. System eFitness wspiera wszystkie Twoje działania biznesowe, dlatego masz pełną dowolność w tworzeniu karnetów. Mogą to być m.in. karnety na określoną liczbę wejść, karnet open, roczny, bezterminowy, darmowe pierwsze wejście czy karnet dla użytkowników systemów zewnętrznych, jak np. Medicover. Do karnetów możesz tworzyć również promocje czy rabaty.
Ponadto możesz jeszcze bardziej ułatwić swoim klientom działania dzięki uruchomieniu aplikacji mobilnej eFitness. W obecnych czasach korzystamy z wielu aplikacji i Twoi klienci na pewno też to robią. Aplikacja mobilna to dla Twoich klientów oszczędność czasu, łatwe zapisy na zajęcia i dostęp do wszystkich danych w jednym miejscu, a także pewność, że ich ulubiony klub podąża za trendami. Mobilne rozwiązania przeznaczone są dla każdego typu obiektu, mniejszego czy większego. Możesz wyposażyć swoją recepcję w czytnik kart członkowskich lub mobilne i łatwe rozwiązanie, jakim jest czytnik kodów QR. Z systemem eFitness Twoim czytnikiem może być Twój smartfon, z którym w łatwy sposób odbijesz wejście klienta do obiektu. Jeśli w planach masz udogodnienie takie jak klub całodobowy lub bez udziału recepcji, to z naszym systemem jesteś w stanie w pełni zautomatyzować swoje studio lub siłownię. Mamy w ofercie kilka rozwiązań i pomożemy w wyborze tego najlepszego dla Ciebie.
Teraz czas na kolejny krok. Skontaktuj się z nami, aby wdrożyć system eFitness w Twoim klubie, dowiedzieć się więcej lub przetestować wersję demo. Dziękuję za obejrzenie do końca i do usłyszenia.